I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: Żal mi tego tłumu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: Skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: Ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I polecił ludowi usiąść na ziemi. A wziąwszy te 7 chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je rozdzielali, i rozdali tłumowi. Mieli też kilka rybek i nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali 7 koszów. Było zaś około 4000 ludzi. Potem ich odprawił. Zaraz też wsiadł z uczniami do łodzi i przybył w okolice Dalmanuty. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, kiedy proboszcz powiedział mi, że mam dzisiaj powiedzieć kazanie, to pierwsza moja myśl była taka, co ja mogę powiedzieć? Ja młody jeszcze i niespecjalnie doświadczony żadną konkretną chorobą. No, może jedynie tyle, co 3-miesięczna przerwa w życiorysie związana z wypadkiem samochodowym. Zacząłem więc przeglądać obrzędy sakramentu chorych, wczytywać się w teksty, które Kościół ustanowił dla sprawowania tego sakramentu i zadawać sobie pytanie, może tutaj coś się znajdzie takiego, co będzie mogło pomóc w lepszym wypowiedzeniu jakiegoś mądrego słowa. I wreszcie pomyślałem sobie tak. Kiedy czytam samo słowa, formułę namaszczenia, widzę, że w pierwszej części Kościół mówi: przez to święte namaszczenie niech Pan w swoim nieskończonym miłosierdziu wspomoże Ciebie łaską Ducha Świętego.
Powiem Wam przez pryzmat mojego doświadczenia, że w czasie, kiedy byłem przymusowo uziemiony i przykuty do łóżka, odkryłem, że dwie takie łaski Ducha Świętego się bardzo mocno człowiekowi przydają. Pierwsza to jest pokora. Bo w momencie, kiedy człowiek doświadcza choroby i związanych z nim ograniczeń, to pierwsze, co się w nim rodzi, to jest bunt. Nie umie przyjąć prawdy o tym, że coś nie jest dla mnie możliwe, coś nie jest dla mnie dostępne. Przecież zawsze to mogłem robić, zawsze potrafiłem, zawsze byłem zdolny do czegoś, miałem na tyle dużo siły, na tyle dużo zdolności. A teraz jest mi to stopniowo odbierane, bo przecież moja choroba sprawia, że jestem słaby, że być może coraz trudniej jest mi się poruszać, że być może coraz trudniej jest mi podołać moim codziennym, zwyczajnym obowiązkom. I ten bunt też bardzo łatwo przeradza się w takie narzekanie i marudzenie, które doświadczane jest przez tych, którzy się mną zajmują. Więc pokora jako takie pokorne spojrzenie i przyznanie się prawdziwe do tego, że jestem w jakiś sposób ograniczony poprzez moją chorobę, jest taką pierwszą łaską, którą Duch Święty może nam dać. Dlaczego ona jest ważna? Bo kiedy człowiek staje w prawdzie, może też stanąć wreszcie wobec swojej choroby w trochę innej postawie. Mogę wreszcie spojrzeć na swoją chorobę i powiedzieć: Panie Boże, to jest moje tu i teraz, to jest moje życie dzisiaj i takim życiem muszę sobie radzić, z takim życiem muszę sobie żyć. To mi dopiero pozwala stanąć pod krzyżem Pana Jezusa, popatrzeć na Niego i powiedzieć sobie: Panie Jezu, poprzez to moje cierpienie takie czy inne, jestem teraz z Tobą i chcę być z Tobą i chcę, tak jak Ty na krzyżu wysłużyłeś zbawienie całemu światu, poprzez moją modlitwę, poprzez ofiarowane cierpienie wysłużyć jakieś dobro moim bliskim, moim krewnym, przyjaciołom, znajomym. Chcę z tej postawy pomodlić się, Panie Boże, za mojego lekarza, za tych, którzy się mną zajmują, którzy się o mnie troszczą. I druga postawa, która wydaje mi się być bardzo ważną, znowu z perspektywy mojego doświadczenia, to jest wdzięczność wobec drugiego człowieka, który poświęca swój czas, aby w jakiś sposób mi pomóc. Bo powiem Wam szczerze, w momencie, kiedy naprawdę nie można wstać z łóżka, kiedy tak naprawdę jest się uzależnionym od tego, że ktoś poda mi szklankę wody, kromkę chleba czy cokolwiek innego, to jest bardzo ważne, żeby nauczyć się okazywać wdzięczność. Zwykłe, proste dziękuję, zwykły uśmiech w tej sytuacji naprawdę zmienia wszystko.
I myślę, że właśnie dlatego Kościół odnosi się w sakramencie chorych tak mocno do łask Ducha Świętego. Bo bardzo często choroba jest takim momentem, kiedy po ludzku się nie da. Bo jak się mam do kogoś uśmiechnąć, skoro mnie boli? Jak się mam do kogoś uśmiechnąć, skoro jestem przytłoczony swoim cierpieniem? Przekraczanie tych sytuacji to jest domena Ducha Świętego. To On jest tym, który pozwala mi zrobić coś, co po ludzku jest niemożliwe, coś, co po ludzku jest trudne. I dlatego Kościół daje nam sakrament namaszczenia chorych. Dlatego Pan Jezus ustanawia ten sakrament. Zobaczcie, On bardzo często przemieszcza się pośród chorych, uzdrawia ich. Wcale niekoniecznie zawsze tylko na ciele. Bardzo często zaczyna od uzdrowienia tego, co w duszy jest nie w porządku. I myślę, że tutaj dzisiaj, kiedy staniemy za chwilę, będziemy prosili o udzielenie sakramentu namaszczenia chorych, możemy to robić z taką właśnie intencją. Panie Jezu, daj mi Twojego ducha, niech On napełni mnie i dopomoże mi pokornie przyjąć prawdę o mojej chorobie, ale też niech nauczy mnie wdzięczności dla wszystkich tych, którzy się mną zajmują, którzy są ze mną, którzy okazują mi troskę.